Dzień dobry, sklep dekarski kropka p l, Grzegorz z tej strony. Dzisiaj recenzja Clampine. Clampine jest to system serwisowy do pracy na rąbku stojącym. Ja dla Was go teraz otworzę i zobaczymy, co jest w środku. Też przychodzi w bardzo fajnym case'ie. Instrukcja obsługi. Bardzo masywny. Cały system polega na zaciśnięciu się na rąbku stojącym przez zaciski. Tutaj mamy zwolnienie blokady i w ten sposób tutaj rozszerzamy sobie zacisk. Tutaj mamy bardzo fajną gumę, gdzie zabezpiecza nam blachę przed porysowaniem się i też dodatkowo e, niweluje ześlizgiwanie się z rąbka. Tutaj w tym przypadku zaciskamy sobie wajchę, prawda, do dołu. Blokadka się e, zaczaskuje, żeby przypadkiem się nie wypięło i robimy to też z drugiej strony. E, tutaj mamy też e, regulację siły nacisku. Tu mamy nakrętkę kontrującą i nią sobie regulujemy, jeżeli tutaj e, te ściski są niewystarczające. Clampine to mobilny podest dachowy. Jak wiadomo, dach ma pewien kąt nachylenia, który możemy sobie zmierzyć, a ten kąt tutaj sobie ustalamy już na urządzeniu, żeby na gotowo zainstalować pod danym kątem, żebyśmy mieli wygodę i swobodę na to, żeby pracować stojąc na podejście za pomocą systemu Clampine. Ja teraz zaprezentuję, jak się ten kąt ustala. Jak odkręcimy sobie śrubę blokującą, mamy tutaj już zaznaczone kąty dwadzieścia pięć stopni, trzydzieści pięć stopni, trzydzieści pięć stopni, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt pięć stopni. I tutaj mamy taką kontrę, gdzie tutaj w zależności od danego kąta montujemy sobie śrubę i blokujemy. System montażowy Clampine jest nowością na rynku polskim i na eu-, rynku europejskim. No i powiem Wam, że praca na dachu z tym systemem na pewno będzie łatwiejsza. Ja osobiście zaufałbym, e, temu urządzeniu ze względu na to, jak jest masywne, przemyślane. Na pewno nie ma tutaj sytuacji takiej, że nam z rąbka się to narzędzie zsunie.
Tutaj też, jeżeli instalujemy deskę jako podest, możemy ją sobie zablokować przez tutaj um, otwory, przez które możemy wkręcić wkręta, żeby ta deska nam się nie przesuwała na boki. Producent powiedział mi też, że e, planują też system, który pozwoli na montowanie e, podestu e, rusztowaniowego. Także też e, będziemy o tym informować na pewno. Ze względu, jak wspomniałem, jest to nowość na rynku polskim i europejskim i produkt najlepiej broni się i reklamuje sam, jeżeli jesteście w stanie go przetestować i sprawdzić. Dlatego chcemy umożliwić Wam coś takiego i możecie taki system od nas wypożyczyć, żeby go osobiście sprawdzić, wykorzystać, zdać nam recenzję. Będziemy chętni, jeżeli zrobicie jakieś filmy, jak używacie tego systemu. Jest to dla Was. To dekarze zdeklasują bądź potwierdzą, że system jest dobry, idealny. Trzeba go przetestować z, z każdej strony. Także zapraszam do kontaktu. Ja z chęcią ten system wypożyczam. Mój numer telefonu na stronie znacie, Grzegorz Ptak, sklep dekarski kropka p l. Dogadamy szczegóły, zrobimy paczkę i na pewno jeżeli macie aktualnie pracę na rąbku stojącym, to z pewnością Wam się przyda. Jeżeli interesują Cię takie filmy, zapraszam do subskrypcji, wyraź swoją opinię w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć, przetestować. Jesteśmy tutaj dla Was, także pozdrawiam, sklep dekarski kropka p l.